W poniedziałek 24 marca wita Państwa Malwina Muzyczka. Zapraszam na magazyn miejski. A dzisiaj w programie 20 lat kaplicy w zakładzie karnym, Przemocy mówię nie, prezent od Chevronu, atmosferę chronimy, śmieci nie palimy. 20. rocznicę benedykcji kaplicy obchodzono 21 marca w zakładzie karnym w Zamościu. Kaplica w zakładzie karnym w Zamościu została powołana do życia w 1994 roku przez ówczesnego ordynariusza diecezji zamojsko-lubaczowskiej, księdza biskupa profesora Jana Śrutwę. Zamojska kaplica była otwarta jako 57. kaplica funkcjonująca w zakładach penitencjarnych w Polsce. 20. rocznica benedykcji kaplicy w zakładzie karnym w Zamościu była połączona z przyjęciem sakramentu bierzmowania przez 11 osadzonych.
Jest to bardzo inspirujące wydarzenie i z punktu widzenia liturgicznego, ale też i z punktu widzenia oddziaływań resocjalizacyjnych. To bierzmowanie to taki akt dla mnie nadziei, że można prowadzić pracę wychowawczą, resocjalizacyjną, że można z tymi więźniami coś zrobić takiego fajnego, takiego, do jakich zadań też jako służba więzienna jesteśmy powołani. To też wyraz nadziei, że ci ludzie mogą się zmienić. I tak naprawdę największym więzieniem jest serce zatwardziałe i zamknięte, a największym złem rozpacz. Tak rzekł kiedyś Jan Paweł II. Ja mam nadzieję, że tej rozpaczy w wielu naszych osadzonych dzięki takim działaniom nie będzie miała miejsca.
Liturgii przewodniczył jego ekscelencja ksiądz biskup Marian Rojek. Podczas uroczystości Zakład Karny w Zamościu gościł m.in. naczelnego kapelana służby więziennej księdza doktora prałata Pawła Wojtasa oraz byłych dyrektorów zamojskiej jednostki. Obchodom dwudziestolecia benedykcji kaplicy towarzyszyła okolicznościowa wystawa. W Młodzieżowym Domu Kultury podsumowano 7. wojewódzki konkurs plastyczny Przemocy mówię nie. Przemocy mówię nie to projekt obejmujący działania profilaktyczne adresowane do dzieci i młodzieży. W ramach projektu Młodzieżowy Dom Kultury imienia Kornela Makuszyńskiego w Zamościu ogłosił konkurs plastyczny pod tym właśnie hasłem. Na konkurs wpłynęło ponad 300 prac z 36 placówek z całego województwa.
Działania profilaktyczne. Dzisiaj pierwszy dzień wiosny, wiele osób ma wolne dni.
I my wpadliśmy na pomysł, żeby zaprosić ich do Młodzieżowego Domu Kultury. Wszakże nasze zajęcia to zajęcia profilaktyczne. Chcemy, aby nasze miasto, nasz Dom Kultury, szkoły, instytucje były instytucjami bezpiecznymi. Stąd nasze działanie. Dziękuję panu prezydentowi, panu komendantowi za to, że pochylili się nad naszą prośbą i że wspólnie razem mogliśmy zorganizować to wydarzenie.
Wręczenie nagród, medali i pamiątkowych dyplomów laureatom konkursu odbyło się 21 marca podczas uroczystej gali podsumowującej projekt. Wyróżnienie i nagrodę specjalną ufundowaną przez komendanta miejskiego policji w Zamościu otrzymała praca namalowana przez Monikę Szczęśniak z Zespołu Szkół nr 2 w Świdniku.
Jeżeli chcemy być aktywnymi i mądrymi ludźmi, musimy się edukować i lepiej przyjść na zajęcia do Młodzieżowego Domu Kultury i tu się bawić, tu rysować, fotografować, tu spędzać miło czas, ponieważ dbają o to nauczyciele, pracownicy Młodzieżowego Domu Kultury, jak również prezydent miasta, który przeznacza na to środki. Warto powiedzieć, że zajęcia w Młodzieżowym Domu Kultury są zajęciami bezpłatnymi.
W trakcie gali policjanci Zamojskiej Komendy zaprezentowali również sprzęt i wyposażenie, którym na co dzień dysponują. Pogawędkę na temat bezpiecznych zachowań poprowadził aspirant Piotr Nowicki z Wydziału Prewencji Zamojskiej Komendy, uczestnik misji pokojowej w Kosowie. Honorowy patronat nad przedsięwzięciem objęli prezydent miasta Zamość i komendant miejski policji w Zamościu. Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych nr 5 w Zamościu otrzymał pracownię informatyczną od firmy Chevron. 21 marca w trakcie Dni Otwartych w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych nr 5 w Zamościu firma Chevron oficjalnie przekazała szkole salę ze sprzętem komputerowym. Jest to wynik współpracy, jaką już jakiś czas temu nawiązał zamojski rolniczak z firmą Chevron, która, przypomnijmy, poszukuje na naszym terenie gazu łupkowego.
My w ramach poszukiwania nowych kierunków kształcenia zwróciliśmy się do firm, które zajmują się poszukiwaniem i wydobyciem gazu łupkowego z propozycją współpracy. Ta współpraca miałaby polegać głównie na tym, że my jako szkoła będziemy kształcić fachowców w tej dziedzinie, natomiast firmy, które zechcą tych fachowców zatrudniać u siebie, będą wspierać proces edukacji w szkole. I takim wsparciem było przekazanie szkole środków na zakup wyposażenia pracowni komputerowej.
W ramach współpracy mają powstać dwie klasy o profilu górniczym i geologicznym. Sala, która jest pierwszym wsparciem w tej współpracy, wyposażona została w 25 stanowisk komputerowych.
Dzięki tej pracowni uczniowie mają dostęp do sieci komputerowej, mogą ją w pełni wykorzystywać. Sprzęt został zakupiony w tym roku, jest to sprzęt z 2014 roku. Możemy wykonywać wszystkie ćwiczenia przewidziane w ramach podstawy programowej.
W przekazaniu pracowni uczestniczyli John Clausen, country manager spółki Chevron Polska Energy Resources, a także przedstawiciele Urzędu Miasta na czele z wiceprezydentem Zamościa Tomaszem Kosowskim. Szkoła Podstawowa w Borowinie Sitanieckiej zorganizowała manifestację ekologiczną pod hasłem Atmosferę chronimy, śmieci nie palimy. Głównym założeniem akcji, a tym samym całego projektu jest uświadomienie uczniom, rodzicom i lokalnej społeczności, jakie są konsekwencje palenia śmieci w gospodarstwach domowych.
Podejmujemy szereg działań związanych z ochroną środowiska jako przeciwdziałanie spalania śmieci. Zależy nam na tym, żeby podnieść świadomość wśród mieszkańców wsi Borowina Sitaniecka, Łapiguz, Kolonia Sitaniec na temat szkodliwości spalania śmieci i konsekwencji prawnych. W naszej szkole odbyły się już konkursy ekologiczne na ten temat. Uczniowie zebrali szereg nagród. Zwiększyliśmy świadomość nie tylko wśród uczniów, ale i mieszkańców i cel nasz został osiągnięty.
Palenie śmieci w znaczącym stopniu wpływa na stan środowiska i atmosfery. Spalanie śmieci w domowych piecach i kotłowniach jest źródłem zanieczyszczeń, które są szkodliwe dla ludzi i środowiska naturalnego. Substancje, które wydzielają się w trakcie spalania śmieci w niskich temperaturach, są groźne dla zdrowia i życia. Szczególnie niebezpieczne dla zdrowia jest spalanie odpadów z tworzyw sztucznych, np. butelek typu PET, worków foliowych, a także opakowań po sokach, mleku, odpadów z gumy, lakierowanego drewna, mebli.
Dym ze śmieci unoszony jest do atmosfery i za kilka lat może nie istnieć na Ziemi życie przez to.
Przez wiele konkursów i apelów myślę, że nauczyciele dotarli do uczniów i zrozumieli to uczniowie.
Szkoła Podstawowa imienia księdza Jana Twardowskiego w Borowinie Sitanieckiej otrzymała dotację ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Lublinie na zadania z zakresu edukacji ekologicznej. Program będzie realizowany do kwietnia 2014 roku. Promotorem i koordynatorem działań jest nauczyciel przyrody w Szkole Podstawowej w Borowinie Sitanieckiej Ewa Miętus. Na dziś to wszystkie informacje. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.